Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o interesujących faktach na temat układu zapłonowego samochodu. Jak pojawił się układ zapłonowy, co go poprzedziło, ewolucja urządzenia. Na końcu artykułu, wideo o stykowym układzie zapłonowym. Artykuł o interesujących faktach na temat układu zapłonowego samochodu. Jak pojawił się układ zapłonowy, co go poprzedzało, ewolucja urządzenia. Na końcu artykułu, wideo o kontaktowym układzie zapłonowym. Układ zapłonowy jest jednym z najważniejszych organów samochodu, odpowiedzialnym za stabilną pracę jednostki napędowej. To tutaj iskra pojawia się we właściwym czasie w odpowiedni sposób, zapalając mieszankę paliwowo-powietrzną, aby samochód mógł się poruszać. Obecnie zbyt niewielu właścicieli samochodów wie o pochodzeniu tego systemu, procesie jego formowania do nowoczesnego poziomu i jego urządzeniu, mając tylko najbardziej przybliżone wyobrażenia o jego funkcjonowaniu. Od magneto do zmywarki współcześni konsumenci byliby zaskoczeni, gdyby dowiedzieli się, że jednej firmie i jednej osobie zawdzięczamy zarówno samochodowy układ zapłonowy, jak i sprzęt AGD. Kilka wieków dzieli te odkrycia, ale trudno ocenić, które z nich jest ważniejsze dla ludzkości. Robert Bosch, inżynier i wynalazca pochodzący z wielodzietnej niemieckiej rodziny, rozpoczął swoje eksperymenty z niskonapięciowym iskrownikiem pod koniec XIX wieku. Początkowo wypróbował układ zapłonowy w stacjonarnych silnikach spalinowych, ale proces otwierania styków w komorze okazał się zbyt indywidualny dla każdej konkretnej jednostki napędowej, a zatem niepraktyczny. Następnie pracował nad wysokonapięciowym iskrownikiem, w którym iskra zaczęła pojawiać się między stykami świecy zapłonowej połączonej z iskrownikiem przewodem. Taki system mógł być już zainstalowany na dowolnym silniku, a zatem stał się znacznie bardziej rozpowszechniony i stopniowo dotarł do przemysłu motoryzacyjnego. Istnieje kontakt. Układy zapłonowe ewoluowały z czasem w kilka odmian, z których część wypadła z użycia ze względu na swoje niedoskonałości, a część przetrwała transformację i przetrwała do dziś. W stykowym, który obecnie można spotkać już tylko w starych klasycznych samochodach, sterowanie i przepływ energii zależy od przerywacza, rozdzielacza. Układ bezstykowy ma tranzystorowy komutator, który magazynuje energię i jest połączony z enkoderem impulsów. W tym systemie zadanie wyłącznika pełni komutator, a prąd jest kierowany przez mechaniczny rozdzielacz. Wersja elektroniczna jest najbardziej aktywnie wykorzystywana w nowoczesnym przemyśle motoryzacyjnym, w którym wszystkie procesy są zarządzane przez elektroniczną jednostkę sterującą. Zajmuje się gromadzeniem i redystrybucją energii, a we wczesnych wersjach odpowiada również za układ wtrysku paliwa. MPSS. W mikroprocesorowy układ zapłonowy wyposażone były głównie radzieckie modele AZLK i WAZ, a także te modele, które były eksportowane rzekomo w celu poprawy osiągów. Posiadał on dwa czujniki indukcyjne dno i dół, zamontowane na dzwonie sprzęgła. Pierwszy z nich śledził ruchy pojedynczego sworznia wbitego w koło zamachowe, a drugi liczył zęby koła zamachowego. Dzięki tej konstrukcji ECU kontrolował prędkość obrotową silnika i położenie wału korbowego. Obecnie modele z zapłonem mikroprocesorowym są uważane za bardziej korzystne w porównaniu z zapłonem stykowym i bezstykowym, ponieważ sprawiają, że samochód jest bardziej dynamiczny. Jednak w czasach radzieckich fabryczny MSPZ był uważany za niesamowity deficyt, który był niemożliwy do zdobycia przez przeciętnego właściciela samochodu. Dlatego krajowe kulibiny samodzielnie zebrały pierwsze równoległe układy zapłonowe, ponieważ tramblery w wielu samochodach były umieszczone zbyt nisko i były regularnie zalewane wodą z kałuż, a następnie przekształciły je w MSPZ. Udało im się to tak dobrze, że sprzedawano je nawet mniej doświadczonym właścicielom samochodów. Szybki start. Wyłącznik zapłonu w samochodach tradycyjnie znajduje się po prawej stronie kolumny kierownicy, ponieważ kierowcy są przeważnie praworęczni. W niektórych modelach stacyjka znajduje się bliżej dźwigni zmiany biegów, co odciąża kolumnę kierownicy, zmniejszając ryzyko obrażeń. Ale samochody Porsche i Bentley mają zamki po lewej stronie. Dlaczego? Legenda głosi, że winna jest sportowa przeszłość tych marek. Podczas wyścigu 24 Hours of Le Mans uczestniczące samochody sportowe ustawiały się po jednej stronie toru, a piloci po przeciwnej. Na sygnał startu kierowcy pędzili do swoich samochodów, odpalali je i rozpoczynali wyścig. W tej sytuacji liczył się najmniejszy ułamek sekundy, dlatego producenci umieścili stacyjkę po lewej stronie samochodu, by kierowca uruchamiał silnik, a prawą ręką wrzucał odpowiedni bieg. Dlaczego więc samochody wyścigowe, na przykład prosta radziecka kopejka, nie mają niewłaściwej lokalizacji? Tutaj producent samochodów postawił na ergonomię dla wygody późniejszej naprawy pojazdu. W silnikach gaźnikowych, rozpowszechnionych do lat 70., Kierowca często potrzebował prawej ręki do regulacji TZW, ssania, uchwytu regulującego przepustnicę powietrza. Ponadto podczas naprawy właściciel mógł włączyć silnik, nawet nie wsiadając do samochodu. Takie subtelności nie są zbyt jasne dla współczesnych właścicieli samochodów, ale wcześniej taka deska rozdzielcza nie była sztuczką. Niech świeca się pali. Świeca zapłonowa została wynaleziona prawie 100 lat przed samym układem zapłonowym. W czasach, gdy nauka o prądzie elektrycznym jeszcze nie istniała, a Volta nie był jednostką miary, lecz włoskim naukowcem, rozpoczęły się pierwsze próby uzyskania ciągłego prądu. Alessandro Volta nawet nie myślał o automobilu czy silniku spalinowym, starając się po prostu stworzyć niezależne urządzenie zdolne do obracania się, podróżowania i jednoczesnego przenoszenia pewnego ciężaru. W 1800 roku uzyskał pierwsze na świecie chemiczne źródło prądu, które nazwano biegunem Volty. Wyjaśniając parametry i możliwości prądu elektrycznego oraz sposoby jego izolacji od metalu, umieścił specjalnie wykonany metalowy pręt w izolatorze wykonanym z gliny. To właśnie ten pręt stał się pierwszym prototypem świecy zapłonowej. Prawie pół wieku później belgijski inżynier Jean-Étienne Lenoir rozpoczął pracę nad silnikiem spalinowym wykorzystującym gaz świetlny. Aby uzyskać iskrę, zaprojektował układ elektryczny oparty na świecy zapłonowej, obecnie dość porównywalny z tym znanym współczesnym kierowcom zarówno pod względem schematu działania, jak i wyglądu. Silnik ten posłużył później jako prototyp w pełni funkcjonalnej jednostki napędowej ze zmodernizowaną świecą zapłonową. Silnik został zamontowany w tak zwanym samojezdnym powozie, również pierwszym w swoim rodzaju, choć niektórzy są przekonani, że Benz jako pierwszy opracował taki powóz. Wnioski: układ zapłonowy można nazwać jednym z najbardziej złożonych w samochodzie, będąc częścią układu elektrycznego. Przeszedł on długą drogę od głowic Caliche, które musiały być rozgrzane przed uruchomieniem silnika, i magneto do nowoczesnych rozwiązań elektronicznych. Obecnie w różnych pojazdach stosowane są różne układy zapłonowe, niektóre bardziej niezawodne, inne mniej, tanie i drogie. Każdy z nich ma co najmniej jedną wadę, więc czasami nie ma potrzeby instalowania drogiego systemu, zwłaszcza w samochodzie budżetowym. Wideo o kontaktowym układzie zapłonowym.